Panie, co pan tu pluje?
No przecież to apteka jest.
Co panu jest?
A szkoda gadać. Gramy w brydża, przeciwnik licytuje szlemika w piki z kontrą, a ja mam dwa asy. W tym jednego, pfuh, jednego pikowego. Jak ty to ugrasz, to ja cię w dupę pocałuję. <laughs> Tfu, ale zagrał. Tfu.
Łuk karciany honorowy.
Ale dobre. Tfu. Tfu, ale zagrał. Tfu, ale zagrał.